Tak duży między nami. Niebo było
Pętla. Pętla. Gość, który opowiadał mi tą historię, prawdopodobnie eksperymentował i przedawkował jakieś środki psychoaktywne lub zwyczajnie był pierdolnięty. Jest jeszcze trzecia opcja, a mianowicie, że mówił prawdę. Ale tej nie przyjmuję do wiadomości, bo to oznaczałoby, że sam jestem pierdolnięty. A przecież mam nadzieję, że nie jestem. Otóż historia, którą opowiedział mi nieznajomy człowiek, któremu zatrzymałem się na skraju lasu w strugach deszczu, aby podrzucić go do Namysłowa, gdzie zmierzałem, była co najmniej nietypowa. Jechaliśmy w ciszy. Odezwał się, gdy nawigacja Janosik powiadomiła, że za półtora kilometra ma miejsce wypadek. Wiesz, zaczął, zawsze gdy słyszę taki komunikat o wypadku przede mną, włącza mi się dziwny flashback i przypominam sobie historię, która przydarzyła mi się, gdy pewnego razu sam jechałem autem. Pogoda była podobna, jak teraz. Nadciągał zmierzch i padał deszcz. Nagle w głośniku usłyszałem, że za pięćset metrów ma miejsce wypadek. Zwolniłem, przyglądając się drodze. Jestem coraz bliżej celu. Widoczność na tyle wystarczająca, by widzieć pustą drogę przede mną. Zostało ze sto metrów. Widzę, że zgłoszenie jest nieaktualne. Przyspieszam więc i wyciągam rękę, by kliknąć kciuk w dół, odwołując zgłoszenie. Na chwilę odrywam oczy od drogi, wyciągam rękę do telefonu i w tym momencie ktoś próbuje wyjechać mi z podporządkowanej, licząc, że zdąży. Coś jednak poszło nie tak, bo zamiast przyspieszyć, auto ledwo wyjechało, jakby zgasło. Gdybym nie wyciągnął cholernej ręki i nie zapatrzył się w telefon, zdążyłbym zahamować. A tak, to jedyne, co zdążyłem zrobić, to puścić nogę z gazu i w tym momencie nastąpiło uderzenie. A z głośnika usłyszałem wypadek. Spojrzałem podejrzliwie na pasażera. Zauważyłem to, a on dodał, wiesz, ci programiści od Janosika wciąż starają się coś poprawić, precyzję statystyk, wypadków, zgłoszeń, no i wiesz. Ja pierdolę, szaleniec jakiś, myślę. Nagle słyszę podwójny bip z Janosika informujący, że właśnie zbliżam się do wypadku, do punktu, w którym coś się zdarzyło. Odruchowo puszczam nogę z gazu i kładę na jebanym hamulcu, ale nic się nie dzieje, droga jest pusta i wtedy słyszę chichot współpasażera. <laughs> Ale cię kurwa porobiłem, ja pierdolę, to jest to. Wysiadł nieopodal za zakrętem, a ja już chyba kurwa nigdy nie wezmę autostopowicza.
Ciężko jest uwierzyć, że tak pięknie może być.